Tydzień temu napisał do mnie Bartek, zaprosił mnie do Rzeszowa i chciał opowiedzieć o tym, jak można wejść do branży O Z E i zacząć tam zarabiać od pierwszego miesiąca nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. I przyjechaliśmy, Rzeszów powitał nas srogim deszczem, także dzisiaj z Bartkiem porozmawiamy o tym, jak zacząć, nawet jeżeli nie masz doświadczenia, ile faktycznie w tej branży można zarabiać, czy w ogóle teraz jeszcze jest na to szansa, czy może ta branża już chyli się ku upadkowi. A takie nagrania, które robimy w całej Polsce, są możliwe dzięki naszym partnerom, a partnerami kanału są S E O host kropka p l, najszybsze serwery i najtańsze domeny, Tpay, operator płatności dla Twojego e-commerce, Bafra Kebab, największa franczyza street food w Polsce oraz R N E W kropka P L, poleasingowe laptopy dla firm do siedemdziesięciu procent taniej. Zapraszam Was na spotkanie z Bartkiem. Cześć Bartek.
Siemanko.
Opowiadaj, czym się zajmujesz.
A więc zajmuję się branżą O Z E. Wraz z wspólnikami prowadzimy grupę sprzedażową. Mamy na ten moment około siedemdziesięciu handlowców, ale z tygodnia na tydzień jest nas tak naprawdę coraz więcej. No i działamy dosyć mocno w tym kierunku.
Mhm. O Z E się kojarzy fotowoltaika i pompy ciepła. Jak to jest u Was też fotowoltaika, pompy ciepła, czy coś więcej?
Też, aczkolwiek wprowadziliśmy bardzo dużo nowych produktów, jak piece na pelet, piece zgazowujące drewno, piece gazowe, docieplenia i tak naprawdę okazało się, że to są produkty, które sprzedają się nawet dużo lepiej i dużo częściej niż pompy ciepła dla przykładu.
Mhm. Skąd taki pomysł, żeby tutaj wprowadzać piece na pelet? Czemu to wybraliście?
Z racji tego, że sam pracowałem w terenie i generalnie chodząc do klientów, często jak słyszeli pompa ciepła, to łapali się za głowę. Oczywiście idzie ten produkt sprzedać na siłę, natomiast nie chcieliśmy robić tego, więc po prostu wprowadziliśmy <clears throat> bardzo wiele produktów, żeby handlowiec przychodząc do klienta mógł zaproponować mu to, co tak naprawdę dla niego na ten moment jest najlepsze i najbardziej potrzebne, a nie sprzedawać po prostu coś na siłę.
Okej. Okay. Powiedz, jakie masz doświadczenie w tej branży, jak długo tutaj jesteś, jak długo tutaj działasz, od czego zaczynałeś?
Tak naprawdę doświadczenie mam nieduże, bo zacząłem rok temu. Moja historia wygląda w ten sposób, że pracowałem na wielu etatach, jeździłem wcześniej za granicę, pracowałem również w Polsce na kilku etatach, ale zawsze wiedziałem, że po prostu muszę coś wymyślić. Nie wyobrażałem sobie takiego typowego życia od ósmej do szesnastej. No ale mimo wszystko na chleb trzeba było zarobić, więc do tej pracy chodziłem. Aż pewnego dnia powiedziałem sobie, że to koniec, musi się coś zmienić. <laughs> Mniej więcej historia wyglądała w ten sposób, że zamknąłem się w pokoju i powiedziałem, że nie wyjdę z niego, póki nie wymyślę czegoś konkretnego, na czym można naprawdę zarobić pieniądze. I złożyło się tak, że trafiłem w internecie na po prostu filmik, który przedstawiał tą branżę. Zarobki, które były tam podane, to było nawet trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie na ten moment, sprzedając fotowoltaikę.
I stwierdziłem, że dobra, jeśli faktycznie da się spisać taką jedną umowę, da się na tym zarobić, to po prostu wchodzę w to i wchodziłem z takim nastawieniem, że jeśli da się, to po prostu będę w to najlepszy. No i tak zaczęła się właściwie moja przygoda. Dołączyłem do pewnej firmy, mm, nauczyłem się i generalnie wraz z dwoma wspólnikami, którzy mają doświadczenie sprzedaży dziesięcioletnie, założyliśmy własną spółkę. No i generalnie zaczęło się to wszystko rozwijać.
Mhm. Czemu zakładaliście własną spółkę? Bo nauczyliście się, rozumiem, w innej firmie, poszliście we własną spółkę, no i teraz tutaj pojawia się taka wątpliwość. Dobra, oni założyli swoją, czyli co? Zatrudnisz sobie handlowców, a oni za chwilę i tak ci uciekną, bo założą swoją tak samo jak wy zrobiliście. Więc co było waszą motywacją, dlaczego uciekliście z tamtej firmy?
Naszą motywacją było to, <clears throat> że sami byliśmy w terenie, sami pracowaliśmy i widzieliśmy, z jakimi problemami borykają się handlowcy. Jest ich bardzo dużo, natomiast od środka chcieliśmy sami te problemy rozwiązywać. Częstym problemem w branży jest to, że ludziom spóźniają się wypłaty. Myśmy nałożyli bardzo duży nacisk na to, żeby wypłacać handlowców od razu po montażu, praktycznie do tygodnia. Tak samo generalnie kwestia tych wszystkich produktów, czyli bardzo dużo firm, firm w branży O Z E na ten moment sprzedaje głównie tylko fotowoltaikę i pompy ciepła. A jak się okazało, jak wprowadziliśmy u nas na przykład piece na pelet, okazał się to produkt sprzedający pięć razy częściej niż pompa ciepła, a są na tym praktycznie takie same pieniądze.
W tej branży zarobki to już jest legenda. Powiedziałeś, że Ciebie przekonało na początku te trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie, więc powiedz, jak te zarobki wyglądają, ile rzeczywiście można na tym zarobić.
Tak, myślałem, jak zaczynałem, że trzydzieści tysięcy to dużo, będąc handlowcem. Natomiast okazało się w praktyce, że osoby, które naprawdę cisną od rana do wieczora, potrafią zarabiać dużo, dużo więcej. Dla przykładu nasza najlepsza handlowczyni zarobiła w ostatnim miesiącu około sto tysięcy złotych. Co prawda nie spada to z nieba, pracowała praktycznie od siódmej rano do dwudziestej trzeciej dzień w dzień, natomiast takie zarobki są jak najbardziej możliwe. Czy to na fotowoltaice, czy na samych dociepleniach, powiedzmy wymianach pieca, produktów mamy mnóstwo, więc rynek na dzisiaj jest o tyle łatwy, że można tak naprawdę przyjść do jakiegokolwiek domu i sprzedać tam wszystko.
No to zapraszamy widzów na przejażdżkę. Tutaj jeszcze może być zarzut, że lansujemy się przy jakiejś B M C, ale mówiłeś, że tutaj sąsiadujesz ze swoim handlowcem, także...
Tak, tak. Właściwie już mój menadżer, e, także po czterech miesiącach działania z nami e, kupił właściwie B M W z salonu. Także jest to, jest to bardzo dobry przykład, że jest to możliwe.
Dobra, ruszamy na deszczowy Rzeszów. Zapraszamy widzów na krótką przejażdżkę. Powiedziałeś już o zarobkach, ile można zarobić, ale teraz mi powiedz, jak w praktyce wygląda praca takiego handlowca. Ktoś się do Was rekrutuje, na czym jego praca będzie polegała?
Więc tak, robimy door to doora tak zwanego, bo jest to po prostu najbardziej skuteczne i najbardziej efektywne.
Czyli handlowiec idzie sobie na wioskę, bądź tam gminę, którą wybiera i po prostu umawia sobie spotkanie jednego dnia, następnie na drugi dzień je przeprowadza. Tak wygląda system pracy. Generalnie skuteczność, jeśli o to zapytasz, w zależności od doświadczenia, natomiast najlepsi handlowcy u nas praktycznie nie mają dnia spotkaniowego, który, który, którego skończyliby bez umowy.
Mhm. A idąc na taką miejscowość, to ile osób, powiedzmy, godzi się na takie spotkania? Nie wiem, macie jakiś taki przelicznik, że na tam dwadzieścia domów w ilu udaje się umówić takie spotkanie w ogóle?
I to jest jakby wszystko kwestia doświadczenia, bo wszystkiego można się nauczyć, natomiast, no tak jak mówię, najlepsi handlowcy umawiają na trzydzieści domów praktycznie dwadzieścia. Jesteśmy w tym bardzo dobrzy, po prostu wiemy, jak to robić. Jest schemat, który po prostu działa i jego się trzymamy. Natomiast generalnie początki wiadomo, że nigdy nie są łatwe. My generalnie szkolimy wszystkiego od podstaw, czyli wdrożenie wygląda w ten sposób, że osoba, którą jakby przyjmujemy na takie wdrożenie, idzie cztery dni z naszym menadżerem, który po prostu robi wszystko, a dana osoba, która się uczy, po prostu się przygląda i widzi, jak on to robi. Po takich czterech dniach tak naprawdę taka osoba decyduje, czy zostaje, czy też my decydujemy, czy, czy ją przyjmujemy i może iść już sama w teren, pisać pierwsze umowy, generalnie zarabiać pieniądze. Natomiast codziennie prowadzimy szkolenia na Zoomach oraz raz, raz w miesiącu robimy takie szkolenia stacjonarne, plus osoba, która zaczyna, ma cały czas bezpośredni kontakt do swojego lidera oraz do osób, które są nad nim w strukturze i korzysta po prostu z naszej wiedzy bez przerwy. Tak naprawdę im więcej razy zadzwonimy do swojego lidera na początku, jak zaczynamy, tym szybciej się nauczymy. Ja jak się uczyłem, robiłem tak samo. Potrafiłem do mojego lidera dzwonić po dwadzieścia trzydzieści razy dziennie e, przez cały miesiąc, żeby tylko wyciągnąć z niego jak najwięcej wiedzy, żeby po prostu wykorzystać to samemu w praktyce.
Powiedziałeś, że na trzydzieści domów umawiacie nawet dwadzieścia. Jak to się robi? Jak takich ludzi przekonać, żeby chcieli się spotkać? Bo tak czasem mam wrażenie, że ci sprzedawcy fotowoltaiki są trochę traktowani jak Jehowi, że ludzie raczej uciekają od tego i albo nie wiem, albo ktoś już u nich był pięć razy. Więc jak to się robi, żeby tyle osób chciało się zgodzić?
Jak to zrobić? Ja się śmieję zawsze, że szybko. No generalnie konkretnych technik tego, jak to robimy, zdradzać nie będę. Natomiast nie jest to wcale takie ciężkie, jakby się wydawało. Naprawdę, ci ludzie na wioskach to też są normalni ludzie, nie biją, nie gryzą, nic złego tam się nie dzieje. Generalnie ja przez rok czasu w terenie, wiadomo, trafiłem ludzi, którzy byli niemili, jakieś były nie do końca miłe sytuacje, Natomiast nic y, strasznego tam się nie dzieje.
Mhm.
dziewięćdziesiąt osiem procent klientów to są normalni ludzie, e, tacy sami jak my.
Jak wygląda ta branża wasza po zmianie sposobu y, rozliczania w fotowoltaice? No bo kiedyś to rozliczanie było bardziej korzystne tego prądu, obecnie tam się pozmieniało i często zarzut ludzi jest taki, że no te czasy na fotowoltaikę i sprzedaż to już się skończyło. Więc z twojej perspektywy jak to teraz funkcjonuje?
Tak, tak mówią bardzo słabi handlowcy. U nas generalnie fotowoltaika jest tylko dodatkiem. My się głównie skupiamy właśnie na wymianach piecy, dociepleń i tak dalej, i tak dalej. Natomiast z racji tego, jakie teraz podwyżki cen energii są zapowiedziane na przyszły rok, zresztą firmy już to odczuły, dostały trzysta procent podwyżek, fotowoltaika dalej się sprzedaje. Wiadomo, być może jest to troszkę cięższe niż to było przed zmianą przepisów, natomiast jest to produkt, który normalnie się sprzedaje. Mamy dalej handlowców, którzy potrafią zamontować, realnie przeprocesować osiem dziewięć umów na fotowoltaikę w miesiącu, z czego zarobić na bieżąco można już około trzydziestu tysięcy złotych.
Mhm. W jaki sposób działacie? Wy sprzedajecie, ale macie też w firmie u siebie wewnętrznie monterów, firmy, które to montują, czy jak to funkcjonuje? Kto to montuje?
Tak, tak. Współpracujemy z firmą, e, która ma właśnie swoich, e, swoich instalatorów. Nie są to żadni podwykonawcy, jeśli chodzi o fotowoltaikę oraz pompy ciepła. Natomiast jeśli chodzi o piece, takie jak piece na pelet chociażby, no to jest, jest, bierzemy je bezpośrednio od producenta i montuje je bezpośrednio producent.
Mhm.
Więc klient może być spokojny, jeśli chodzi o jakość wykonanych tych montaży.
Czy handlowiec, który zarabia tak duże pieniądze, czy on musi mieć jakieś określone cechy osobowości, to znaczy jakieś takie predyspozycje, naturalne talenty, czy każda osoba jest w stanie się tego nauczyć? Jakie są cechy tych osób, które są najskuteczniejsze?
Tak, myślę, że każda osoba jest się w stanie tego nauczyć. Uważam, że na świecie jest może faktycznie pięć procent osób na tyle naprawdę głupich, powiedzmy sobie szczerze, że nie byliby się w stanie tego nauczyć. Moim zdaniem ludzie nie zarabiają, nie zarabiają pieniędzy tak naprawdę tylko z dwóch względów. pięćdziesiąt procent jest albo leniwa, drugie pięćdziesiąt procent jest arogancka. Czyli nie chcą się uczyć od osób, które już takie pieniądze zarabiają, bo twierdzą, że same zrobią to lepiej, a tak naprawdę nie mają żadnych wyników. Czyli tak naprawdę każda osoba, która będzie zaangażowana, która się będzie chciała uczyć, która będzie miała determinację, żeby po prostu zarabiać duże pieniądze, takie pieniądze może zarabiać. Generalnie ja jestem jedną z osób, e, która tej roboty nawet nie za bardzo lubi. Bo ja nie byłem typem człowieka wchodząc do tej branży, gdzie miałbym świetny kontakt ze wszystkimi ludźmi dookoła mnie, nie byłem jakiś mega relacyjny dla osób, których nie znałem, ale można się tego po prostu w praktyce nauczyć. Super, jeśli ktoś jest osobą relacyjną, to mu na pewno na początku bardzo pomoże, bo dzięki temu można i zarabiać dobrze, do, duże pieniądze na tym i dobrze się bawić. W takim wypadku ta praca jest dla takich osób pasją, ale ja tu dzielę handlowców na dwa typy, czyli na takich właśnie, dla których ta robota jest pasją, uwielbiają to, przy okazji dobrze się bawią, dobrze zarabiają. I drugi typ to są osoby takie jak ja, które po prostu tego nie lubią, ale robimy to, co musimy robić, bo jest to taka furtka do robienia nawet w przyszłości dużo większych rzeczy. I jeśli można z niczego tak naprawdę w kilka miesięcy zrobić wyniki rzędu stu tysięcy miesięcznie, no to gdzie w tym momencie w Polsce mamy e, większe możliwości, zaczynając z totalnego zera?
Mhm. Mówisz, że to często teraz się opiera na tych programach Czyste Powietrze i czy są jakieś perspektywy takie, że, że to się skończy za jakiś czas, czy jednak ta branża, no tutaj patrzycie na to długoterminowo bardzo, czy tylko tam do któregoś roku, póki są te dotacje, no to lecimy?
Znaczy tak, jeśli chodzi o dotacje, na pewno jeszcze przez jakiś czas będą. Po prostu póki są, kujemy żelazo póki gorące, więc wykorzystujemy ile się da. Natomiast generalnie no, mamy bardzo dużą grupę sprzedażową. To są ludzie zaangażowani, e, bardzo fajni i pozytywni, e, z dużymi umiejętnościami, więc nawet jeśli dotacje na docieplenia czy na inne rzeczy się skończą, to tak naprawdę za kilka lat możemy sprzedawać zupełnie inne produkty, ale będąc w takim gronie ludzi, e, zawsze znajdziemy jakiś sposób. To też jest ważne, że nie jesteśmy w tym sami, no bo generalnie biznes to ludzie, prawda? Czyli mając wokół siebie grupę powiedzmy siedemdziesięciu, stu, stu pięćdziesięciu osób, e, które są skupione na tym, żeby zarabiać pieniądze, no to ciężko tych pieniędzy jest realnie nie zarabiać. To tak jakbyś przykładowo siedział z ludźmi, którzy od dwudziestu lat zajmują się produkcją lodów i oni rozmawiają tylko o produkcji lodów. No to po dwóch miesiącach wiedziałbyś wszystko o tym, jak się produkuje lody, ile kosztuje tego produkcja, mimo że by cię nawet to nie interesowało. I tak samo jest z pieniędzmi. Jeśli siedzisz w gronie ludzi, którzy rozmawiają tylko o pieniądzach, no to siłą rzeczy po dwóch, trzech, czterech, pięciu miesiącach zaczniesz zarabiać. Więc tak naprawdę chodzi tu generalnie o mental, z którym chodzimy. Nasze podejście, nasza głowa to jest dziewięćdziesiąt pięć procent sukcesu, z tego względu, że nie jest to praca fizyczna. Więc co odróżnia osobę, która powiedzmy wchodzi do branży i zarabia bardzo mało, bądź zarabia tą średnią pensję piętnastu do dwudziestu tysięcy, co jest moim zdaniem bardzo małym wynikiem jak na możliwości, które daje ta branża, a co odróżnia osoby, które wchodzą i zarabiają sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sto tysięcy miesięcznie. To jest tylko i wyłącznie podejście, głowa i, i po prostu psychika.
No plus trzeba oczywiście ciężko pracować, bo to co mówiłeś, że ta dziewczyna, która zarabia tam sto pięćdziesiąt czy sto tysięcy miesięcznie, no to pracuje siedem dni w tygodniu od siódmej rano do tam dwudziestej trzeciej.
Tak, tak. Nasza najlepsza handlowczyni, która w zeszłym miesiącu wykręciła najlepszy wynik, zaczyna pracę o siódmej rano i kończy o dwudziestej drugiej. Więc to jest kolejny bardzo ciekawy temat, bo chodzi tutaj po prostu o dyscyplinę, prawda? E, Jeśli mamy motywację, chcemy wejść, zrobić duże rzeczy, ale na ile nam ta motywacja wystarczy? Na tydzień, miesiąc, dwa miesiące, żeby wykręcać duże wyniki regularnie i osiągać sukcesy, nieważne w jakiej branży, po prostu potrzebna jest dyscyplina.
Mhm. Y, powiedz mi, ile ci najlepsi handlowcy takich spotkań odbywają, żeby powiedzmy, nie wiem, jaki jest przelicznik, na przykład ile średnio na jednym takim kliencie się zarabia, żeby tutaj sobie to jakoś można było pomnożyć, ile takich spotkań musiałoby być.
Mhm. No to też w zależności od stanowiska, na jakim jesteśmy, ale powiedzmy, jak zaczynamy jako początkujący handlowiec, mm, z jednej umowy na wymianę pieca jesteśmy w stanie zarobić średnio te sześć, siedem, osiem tysięcy za sam piec.
Za sam jakby piec.
Tak. Przy- Za fotowoltaikę oczywiście te pieniądze są dużo mniejsze, e, nie zarabia się na tym aż tak dobrze. E, Natomiast y, powiedzmy przeciętny handlowiec potrafi spisać takich umów sześć, siedem, osiem w miesiącu.
Mhm. Żeby spisać te sześć osiem umów w miesiącu, to ile takich spotkań faktycznie, które dojdą do skutku, ile takich spotkań trzeba odbyć? Jaka to jest konwersja?
I to też właśnie zależy. Nie ma tu jednej dobrej odpowiedzi z tego względu, że e, mam znajomych, e, czy pracują z nami osoby, które są w branży parę lat, mają duże doświadczenie sprzedaży i oni potrafią sobie w ciągu miesiąca parę razy tylko wyskoczyć w teren, spisać parę umów, zarobić kilkadziesiąt tysięcy i na tym się kończy ich praca, prawda?
Mhm.
A osoba początkująca totalnie bez doświadczenia może chodzić cały miesiąc i spisać jedną, dwie, trzy, cztery umowy. Więc tak naprawdę kwestia, kwestia po prostu umiejętności najzwyczajniej w świecie. Ja sam jak zaczynałem, akurat na początku spisałem kilka umów, chociaż wtedy sprzedawaliśmy tylko i wyłącznie fotowoltaikę rok temu, jak ja zaczynałem, więc było dużo ciężej. E, Natomiast w drugim miesiącu choć pracowałem cały miesiąc i nie spisałem żadnej umowy.
Mhm. A czy ty masz takie swoje obserwacje, bo mówiłeś, że to, co tam odróżnia tych, którzy dużo sprzedają, osiągają sukcesy, od tych, którzy nie osiągają, że to jest w dużej mierze mentalność, głowa plus pracowitość, ale ja jestem ciekawy, jak wyglądają spotkania przeprowadzane przez te osoby, powiedzmy bardzo doświadczone, którym tak dobrze, mają taką dobrą konwersję, tak dobrze sprzedają. Czym te spotkania się różnią od tych osób początkujących? Czy oni tutaj mają jakieś swoje, nie wiem, techniki domykania sprzedaży, czy tutaj jakieś takie naturalne umiejętności, że potrafią nawiązać z tymi ludźmi taki dobry kontakt, taką nić porozumienia, czyli Czym te osoby jeszcze, tak już typowo na spotkaniach, przez to, że te spotkania są tak skuteczne, czym te osoby się wyróżniają na tych spotkaniach, co oni takiego robią, że te spotkania są takie dobre?
Przede wszystkim myślę, że to jest już luz, który łapiemy z doświadczeniem. To, że przychodzimy do tego klienta i rozmawiamy jak ze zwykłym człowiekiem, czyli, czyli po prostu handlowiec potrafi, potrafi dojść do tego człowieka, porozmawiać z nim jak normalna osoba z normalną osobą, a nie jak jakiś akwizytor.
Powiedz mi jeszcze, bo mówię, że i pracowałeś na różnych etatach, yy, studiowałeś?
Nie, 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 broń Boże.
Yy.
Rzuciłem szkołę, jak miałem osiemnaście lat. Od razu, jak tylko stałem się pełnoletni, poszedłem i się wypisałem. Wyjechałem wtedy za granicę. Generalnie ja, tak jak mówiłem wcześniej, ja od zawsze wiedziałem, że ja muszę zarabiać pieniądze jakoś na, włas- na własną rękę. Nigdy nie grało mi to, jak w szkole nauczycielki opowiadały mi, jak powinienem żyć, jak powinna wyglądać edukacja, a same przyjeżdżały po prostu rozjebaną Toyotą pod szkołę i wiedziałem od dziecka instynktownie, że coś mi w tym nie grało, że coś tu jest nie tak, że muszę wymyślić po prostu coś swojego. Zawsze wiedziałem, że będę zarabiał duże pieniądze, tylko nigdy nie wiedziałem, jak to zrobię. Aż mówię, zaczęło się od tego postanowienia, że koniec, po prostu rzucam te etaty i nawet żeby miał nie jeść, zrobię coś, żeby po prostu w końcu się, w końcu się odbić. Uważam, że każda osoba, która teraz ma nieważne ile lat tak naprawdę, ale czuje, że jest w momencie swojego życia, gdzie po prostu stoi w miejscu, powinna po prostu przyjść i spróbować, bo jeśli ktoś nie spróbuje, to tak naprawdę nie ma prawa narzekać, że w tej Polsce jest ciężko, że nie idzie, no bo ludzie, którymi ja się otaczam, którzy z nami współpracują, nie narzekają, że w Polsce jest ciężko, bo po prostu zamiast narzekać, wolimy szukać możliwości, które dają nam zarabiać pieniądze. Mało tego, uważam, że jeśli ktoś jest w tym momencie, w etapie swojego życia, w miejscu, w którym zarabia mniej niż dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych, głupotą byłoby nie wysłać C V i nie spróbować.
<laughs> Tutaj handlowiec typowy namawia już. <laughs> Bardzo dobrze. To, co mi się podoba u Was, bo ja zawsze kojarzyłem tą branżę właśnie, że to jest fotowoltaika, pompy ciepła i gdzieś tam ograniczone możliwości. Ja mam fotowoltaikę i pompę ciepła, ale nawet gdybyście przyszli do mnie, to pewnie i tak bylibyście w stanie mi coś sprzedać, na przykład docieplenie poddasza i dostać na to dotację.
Tak,
No,
dokładnie.
jeżeli ktoś chciałby zacząć, spróbować, to do czego Ty tam mawiasz, to w jaki sposób powinien się zgłosić, gdzie to C V wysłać?
Tak, już mówię. Przede wszystkim chciałem jeszcze powiedzieć, że mamy generalnie wyszkoloną całą kadrę menedżerską, także jesteśmy w stanie wdrożyć teraz bardzo dużo ludzi. Działamy na terenie całej Polski. Głównie jest to południe i śro-, i centralna Polska, natomiast ludzi z północy też będziemy w stanie wdrożyć. Generalnie wystarczy wysłać maila na bartosz zawalski małpa onet kropka p l, będzie jeszcze pewnie podany w opisie, bądź zgłosić się do mnie bezpośrednio na Instagramie Bartek Podłoga Zawalski. Skontaktuję się wtedy z daną, z daną osobą jakiś menadżer i umówi się na konkretny termin wdrożeniowy.
Super. Dzięki bardzo za rozmowę. No i z takim chyba przekazem zostawiamy widzów, że jeżeli ktoś chciałby, no to można spróbować. A my dziękujemy za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.